Znacie to uczucie, gdy zjadacie obiad i po godzinie jesteście głodni? Wyobraźcie sobie, że trawicie go przez miesiąc. Witamy w świecie leniwców. Leniwce. Te urocze mieszkańcy lasów tropikalnych Ameryki Środkowej i Południowej słyną nie tylko z powolnych ruchów, ale także z niezwykle wolnego procesu trawienia. Badania wykazały, że trawienie jednego posiłku może zająć im od jedenastu do trzydziestu dni, a niektóre źródła sugerują nawet, że i więcej niż trzydzieści. Ten powolny proces jest wynikiem kilku czynników. Po pierwsze, leniwce mają bardzo niską przemianę materii. Ich tempo metabolizmu wynosi zaledwie czterdzieści do czterdziestu pięciu procent tego, co można by oczekiwać u ssaka podobnej wielkości. Po drugie, ich dieta składa się głównie z liści, które są trudne do strawienia i mają niską wartość energetyczną. Aby poradzić sobie z tym wyzwaniem, leniwce posiadają wielokomorowy żołądek, w którym symbiotyczne bakterie fermentują pokarm, umożliwiając przyswajanie składników odżywczych. Ciekawostką jest fakt, że zawartość żołądka może stanowić nawet do trzydziestu procent masy ciała leniwca, co sprawia, że są one dosłownie pełne przez większość czasu. Z powodu tak wolnego trawienia leniwce schodzą na ziemię w celu wypróżnienia się tylko raz w tygodniu, co jest dla nich momentem największego zagrożenia ze strony drapieżników.